Cześć, z tej strony Piotrek. Przejdźmy do kolejnego zadania z egzaminu ósmoklasisty z matematyki dwa tysiące dwudziestego drugiego. Treść zadania. Dany jest romb A B C D. Obwód tego rombu jest równy pięćdziesiąt dwa centymetry, a przekątna A C ma długość dwadzieścia cztery centymetry. Zobacz rysunek poniżej. Oblicz długość przekątnej B D rombu A B C D. Zapisz obliczenia. Ok, zaczynajmy. Czyli tak, musimy policzyć długość o tej przekątnej tu, tak? No i co? My wiemy o przekątnych rombu, tak? Naszkicowałem rysunek. Przede wszystkim tak, że po pierwsze przecinają się pod kątem prostym, a po drugie, że dzielą się idealnie na pół, tak? Że ten punkt przecięcia, zapiszmy tutaj na przykład S, dzieli idealnie te przekątne na pół. Czyli na przykład jak mamy A S, tak? To się równa jedna druga razy A C. Tak? I jak mamy na przykład D S, to się równa jedna druga razy B D. Tak? No nie? I musimy tutaj policzyć. Czyli tak, wytniemy sobie trójkąt na przykład A S D, tak? A S D tutaj. No i jest to trójkąt prostokątny, tak? Bo oczywiście tutaj też będzie kąt prosty. I tak, tutaj ta długość A S, no to jest jedna druga długości A C, czyli jedna druga razy dwadzieścia cztery centymetry, tak? A S to będzie dwanaście centymetrów, tak? Tutaj będzie dwanaście centymetrów. A D to jest długość boku tego rombu, tak? A wiemy tak, że obwód tego rombu to jest pięćdziesiąt dwa centymetry, a obwód rombu, no to jest po prostu cztery razy długość boku rombu, tak? Bo wszędzie to jest ta sama długość. A, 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 tak? Czyli wiemy, że cztery razy A to się równa pięćdziesiąt dwa centymetry, czyli podzielimy obustronnie przez cztery i długość boku to będzie trzynaście centymetrów w tym rombie, czyli siłą rzeczy tutaj A D jako długość boku rombu tego też ma trzynaście centymetrów. No i tą długość tutaj D S policzymy z twierdzenia Pitagorasa, tak? Czyli tak, tutaj oznaczmy to jako na przykład x i wiemy tak, tu są przyprostokątne, czyli długości tych przyprostokątnych podniesione odpowiednio każda do potęgi drugiej, a po drugiej stronie przeciwprostokątna Długość jej podniesiono do potęgi drugiej i to możemy przyrównać. dwanaście do potęgi drugiej sto czterdzieści cztery, dodać x do potęgi drugiej to się równa trzynaście do potęgi drugiej to będzie sto sześćdziesiąt dziewięć. Obustronnie odejmujemy sto czterdzieści cztery, mamy x kwadrat to się równa dwadzieścia pięć i pierwiastkujemy obustronnie x to się równa pięć centymetrów, tak? Czyli x to się równa pięć centymetrów, czyli długość D S to się równa pięć centymetrów, tak? I skoro w takim razie tutaj ta przekątna jest tutaj podzielona na pół, tak? I D S to jest połowa, to jest pięć centymetrów, to długość odcinka B D to będzie dwa razy długość odcinka D S, czyli dwa razy pięć centymetrów, czyli dziesięć centymetrów. I to jest rozwiązanie zadania. Łatwe, trudne?